Możemy przerabiać oczka prawe na kilka sposobów i to Wy musicie zdecydować, który sposób będzie dla Was najwygodniejszy i najbezpieczniejszy dla Waszych nadgarstków. Również to, jakich drutów będziecie używać, będzie miało wpływ na to, jak będzie Wam się pracowało podczas roboty na drutach. Ja nie lubię drutów drewnianych i bambusowych, chociaż tutaj do filmu ich używam. Z tego powodu, że nie lubię, kiedy oczka tempo przesuwają się po drucie. Dla mnie to jest dodatkowe obciążenie, które wymaga potem przesuwania oczek, podsuwania ich, co jest niewygodne, zabiera dodatkowo czas i ja tego po prostu nie lubię. Yy, lubię, kiedy moje oczka przesuwają się leciutko po drucie i nie stawiają oporu. Również ten sposób przerabiania i naprężenia nici będzie wynikał właśnie z tego, jaki opór oczka mamy na drucie. Tak podpowiada mi moje doświadczenie. To jest mój sposób robienia na drutach i oczywiście szukajcie innych, porównujcie. Chcę <clears throat> pokazać Wam w tych lekcjach wszystko, co wiem o oczkach prawych i lewych, dlatego że te dwa oczka decydują o tym, jak będą wyglądać Wasze dzianiny i rozumienie, jak te oczka robić, pozwolą Wam stosować każdy styl, każde napięcie i to naprawdę nie ma wielkiego znaczenia. Ja posługuję się stylem wschodnioeuropejskim. Nie mam z tego powodu żadnych kłopotów z nadgarstkiem. Nie wykonuję żadnych dodatkowych ruchów, które dla mojego nadgarstka, dla moich nadgarstków nie są naturalne. Fakt, że posługuję się głównie drutami metalowymi, powoduje, że mam łatwo przesuwające się oczka na drucie, tak jak mówiłam, co nie wymaga ode mnie dodatkowej pracy, siły i jakichś manipulacji, które przy godzinnej robótce nie są problemem, ale już przy pięciu godzinach z drutami problemem mo- mogą być.
I jak tutaj mam te próbeczki wykonane. To jest ten mój styl, w którym ja dzieję i może tego tak dobrze nie widać, ale oczka w tej dzianinie są najbardziej regularne, a z tyłu również te oczka lewe, przerwy między tymi oczkami lewymi są najbardziej e, dokładne. A tutaj widzicie takie przerwy między, między oczkami. Tutaj widać wyraźnie, że te oczka są takie lewe, nieregularne. To wszystko wynika ze sposobu naszej pracy. Wszystkie te oczka są oczkami otwartymi. Oczka nie są skrzyżowane, więc to nie jest kwestia tego, że są niepoprawnie wykonane. To jest próbka z oczkami i ze sposobem, w którym ja pracuję. Zakładam sobie niteczkę na dłoń, tak jak to mam w zwyczaju. I wszystkie moje oczka leżą tak na drucie lewym, że wchodzę w nie od strony prawej do strony lewej i podbieram oczko z góry. Zagarniam nitkę z góry. Tak to wygląda. Wchodzę w oczko, zobaczcie, od strony prawej do lewej, wyciągam drut i zagarniam nitkę od góry w ten sposób. Teraz nie zwracam uwagi na naprężenie, ale kiedy dzieję na drutach w taki naturalny dla siebie sposób, to ta odległość jest u mnie też zazwyczaj zawsze utrzymywana na tym samym poziomie, na taką samą odległość zachowuję, tak powinnam powiedzieć, a reguluję utrzymanie tej nici tutaj dłonią. I tak przerabiam te oczka prawe moją metodą wschodnią.
lub przez wielu zwaną słowiańską. Metoda kolejna, którą dziewiarki stosują, to jest metoda kontynentalna i wbijają się w oczko od strony lewej do prawej, również zagarniając nitkę. Ja, tak jak mówiłam, nie lubię nazywania i klasyfikowania na te wszystkie style dziania, no ale żeby wytłumaczyć Wam te różnice i pokazać, o co tym wszystkie, <laughs> o co w tym wszystkim chodzi, muszę ich użyć, żebyście odnalazły się w gąszczu tych wszy-, odnaleźli, przepraszam, w gąszczu tych wszystkich informacji. Ale powtórzę jeszcze raz, ja dzielę oczka na oczko prawe otwarte, oczko lewe otwarte i oczko skrzyżowane fantazyjne, które jest błędem tylko wtedy, kiedy zostanie zrobione nie w tym miejscu, w którym powinno być. Wbijam się w oczko ułożone tak na drucie od strony lewej i również zagarniam nitkę. To, że nie wchodzę w to oczko od strony prawej do strony lewej, wynika z tego, że gdybym tak przerobiła to oczko, byłoby oczkiem skrzyżowanym, a ja nie chcę tutaj mieć oczka skrzyżowanego. W związku z tym przerabiam te oczka tak, żeby były oczkami otwartymi. Wbijam się od strony lewej do prawej i zagarniam nitkę. Mogę trzymać sobie tutaj palcem, mogę sobie pomagać przesuwając kciukiem. Musicie wypróbować, jaki sposób trzymania drutów jest dla Was najlepszy. Rozpowszechnia się informacja, że nie należy popychać, przytrzymywać palcem oczek.
Ale nie wiem, skąd ona się bierze. Nie wiem, jakie ma potwierdzenie, więc nie potrafię tego skomentować. Wiem, że u mnie nie ma to żadnego znaczenia. Nie zaciągam oczek na drucie w tej metodzie i nie robię czegoś takiego. Dlatego, że to taka technika przerabiania oczek nie pozwala na zachowanie równych oczek w każdym rzędzie. I jak wiecie, ja ostatnie oczko przerabiam. No i tutaj te oczka leżą ba- <laughs> bardzo ciasno na tym drucie, chociaż wcale nie są ciasne, przez to, że jest to właśnie drut bambusowy. Tak to wygląda i tak to wygląda z tyłu. No myślę, że tutaj widać różne takie niedogodności, nierówności. To nie jest również moja metoda robienia na drutach. Pokazuję Wam te metody po to, żebyście dokonali wyboru i żebyście spróbowali zrobić sobie próbki tymi trzema technikami, nawet jeżeli już dziejecie, a coś jest nie tak i chcecie poprawić ten styl, wykonana jeszcze inną techniką. Techniką, w której podbieramy oczko dokładnie z lewej i prawej strony tak samo, czyli od góry. Tutaj oczka ułożone są również od strony w stronę lewą i muszę je przerabiać od lewej do prawej, wbijając się w taki sposób. I teraz w tej technice zagarniam drut od góry w ten sposób. Zobaczcie.
To nie jest tak, że to <laughs> jest tylko pokazowa metoda. Są osoby, które w taki sposób podbierają oczka. Przypominam, w poprzednich dwóch metodach nitkę zagarniałam. W tej metodzie oplatam, wchodzę od spodu drutem, oplatam drut nitką i przerabiam. Wchodzę od lewej strony, <clears throat> oplatam i przerabiam. Ja <clears throat> specjalnie, <clears throat> przepraszam, naciągam te oczka, żeby one były tutaj bardziej widoczne. Zobaczcie. Wchodzę od lewej strony, od spodu nitka i zagarniam. I przekładam przez pętelkę. To jest, <clears throat> to jest tak, że tych sposobów przerabiania oczek jest naprawdę kilka i od Was zależy, jak będziecie to robić. Bardzo ważne jest również, jak trzymacie druty, z jaką siłą trzymacie te druty. Ja polecam taką, no, trzymanie ich bardzo lekko, tak? Są osoby, które opierają palce na drutach, tak jak ja. Ja trzymam druty właśnie w taki sposób. Są osoby, które trzymają druty tylko kciukiem i palcem wskazującym i manipulują tylko tymi palcami, co chyba pomaga, zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z, <laughs> przepraszam, z drutami, z drutami krótkimi. I ja stosuję druty, na których mogę oprzeć dłoń dlatego że to pozwala mi trzymać tutaj mały palec bez zmęczenia przez wiele godzin. Ja go nie zaciskam, to nie jest tak, że ja tu trzymam zaciśniętą dłoń, tylko trzymam te druty bardzo lekko. On jest oparty, ale bardzo, bardzo lekko. Mam oparcie tutaj dla dłoni w tych miejscach. Trzymam druty bardzo lekko, trzymam nitkę w taki sposób, że kontroluję jej napięcie tymi tutaj palcami, a wskazujący palec tylko wiedzie tą nitkę do robótki. No i technika przerabiania tych oczek powoduje, że wygląda ona dzianina tak, a nie inaczej. To wszystko, jeśli chodzi o prawe oczka. Ja wiem, że to jest całkiem, całkiem sporo, ale moim zdaniem ta wiedza może Wam się przydać. Teraz przechodzimy do oczek lewych.